Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcinku porównamy sobie kostki z gatunku Pyraminx, czyli kostkę Q J i kostkę ShengShou. Zapraszam. Kostki są tej samej wielkości, jednakże kostka ShengShou ma bardziej ostre tipy, czyli te końcówki tutaj są one bardziej ostre, tu są one bardziej zaokrąglone. Co do samych naklejek. Naklejki w tej kostce są, to są półjasne, czyli half brighty, takie jakie można kupić na stronie cubesmith kropka com. Tutaj są zwykłe takie ciemne naklejki i tutaj mamy też bardziej zaokrąglone, czyli są one mniejsze, dzięki czemu no według mnie jest to minus, bo tutaj możemy sobie łatwiej rozpoznać daną sytuację. Co do tipów tutaj śrub regulacyjnych, na, każ-, na każdej, pod każdym tipem znajduje się śruba regulacyjna. Co do kostki Q J, właśnie przed chwilą prawie się skaleczyłem, dlatego że końcówki tutaj przy tipach są bardzo, bardzo ostre. Niestety można się łatwo przeciąć. A tutaj mamy bardzo ładnie, ładnie wszystko zaokrąglone. I tu na naszym oczom pojawia się kulka, która w porównaniu do tej kostki naprawdę działa. I wypustki, które są tutaj, właśnie umożliwiają na coś takiego, że przesuniemy lekko, to sam tip nam się dosuwa. Jak można słyszeć to kliknięcie. Jest to bardzo fajne i przydatne według mnie. Co do budowy kostki, e, obu kostek. Oj. Tu jest um, dość prosta budowa, nie ma żadnych tutaj e, jakichś e, kosmicznych wcięć czy opływowych kształtów. Po prostu jest część, która trzyma nam nasz klocek i jest ona dość mała. Tutaj z kolei, no już widać, e, mamy właśnie te opływowe kształty, dłuższy, większy element trzymający nam klocek w naszej płaszczyźnie. Obie kostki posiadają kulki w swojej budowie, jednakże kostki ShengShou są dużo lepsze, lepiej e, działają one na, w tej kostce, ponieważ tutaj e, wgłębienie na kulkę jest dużo większe, a tutaj zaledwie minimalne. Zaraz Wam pokażę, jak to dokładnie działa.
Jeżeli uda mi się włożyć. Dobra, z-, poskładam kostki i za chwilę się widzimy. Okej, także co do poruszania się kostek, em, no to tak. Kostka Q J nie, nie rusza się jakoś cudownie. Jednakże była ona przez długi okres najlepszą pyramidką w, w, w ogóle, e, na całym świecie, gdyż nie mieliśmy za dużego wyboru. Rusza się klikająco, jak możecie słyszeć. E, I chodzi tu o to, że w tych kostkach, e, przeskakuje nam klocek do połowy i potem musimy dalej popchnąć. W tej kostce jest coś takiego, że jak popchniemy klocek, nie zatrzymuje się on nam, a kostka sama się dokręca. Jak widzimy tutaj popchnę, yy, czuję lekki opór i kostka się dokręca. To jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemne i pożyteczne. Ym, no i tak, kostka ShengShou jest dużo, dużo szybsza od, od, e, Q J i naprawdę w swojej klasie nie ma, nie ma konkurencji, gdyż no w sumie konkurencja jest mała. Q J wydał swoją kostkę kilka lat temu i była najczęściej wybierana przez speedcuberów, bo do wyboru było albo Z S R R, albo Mefferts, który był drogi, albo kostka, która mieściła się w dość, e, tanim przedziale cenowym, czyli około dwudziestu pięciu złotych na Allegro. Za tą kostkę jednakże już płacimy, e, prawie, e, jeszcze raz tyle, bo na Allegro kosztuje bodajże czterdzieści trzy złote. E, można ją zakupić na przykład w sklepie Magiczna Kostka, która sprowadza, e, te kostki. E, e, także którą kostkę bym polecał? E, obie kostki są dość dobre, jednakże polecałbym na pewno zdecydowanie tą kostkę, pomimo że, po, ponieważ ta kostka nie popuje, co zdarza się w tej kostce. E, nie wiadomo nawet kiedy, kiedy pop się zdarzy. Podczas zwykłego, normalnego, nawet wolnego kręcenia może zdarzyć nam się pop. Na tej kostce pop nigdy mi się nie zdarzył. E, i jeszcze, jeszcze dopowiem wam tyle, że kostka ścina zakręty, co jest nowością w Pyraminx, Pyraminxie. Ta kostka niestety nie ścina. Eh. Także polecam tą kostkę jak najbardziej. Na tą szczerze, w sumie już szkoda pieniędzy. E, doradzam dopłacić, do, dozbierać do tej kostki i kupić naprawdę tą kostkę. Dzięki za uwagę, życzę miłego dnia, cześć.